Jesteśmy, witamy Was serdecznie, pewnie
Na nowym kanale.
na nowym starym kanale wróciliśmy do Brawl Starsa, są teraz święta, odcinek właśnie wpadł w święta i mamy tutaj nową aktualizację, dawno nas nie było w tej gierce.
<laughs>
Kogo tu, Bartek, mamy? Jak się nazywał ten pan?
Kosta.
A, Bartek nie wie, Bartek dawno nie był. A, klip wystarczyło.
Stage.
Kogo mamy tutaj? I mamy tutaj komplet postaci.
Gray fajnie wygląda.
Chester i taki meme Gray, który ma fajną moc z laską.
Kim? Co to jest 111, 14
Co 11, 14?
godzin?
Że on po prostu jeszcze dostępny jest. Bo można było go zdobyć, jak 500 tysięcy uszkodzeń zadasz po prostu. I można było wtedy tą postać dostać za darmo. Mityczną. Odpal sobie grę. Ja bo dawno Bartek nie grał, więc do końca też nie wie, jak to wygląda.
Postacie!
Mamy tutaj nowe świąteczne postacie.
O tak. O tak.
Chcesz świątecznego Spike'a?
Tak.
Kliknij sobie świątecznego Spike'a. Mamy święta, więc mamy choinkowego Spike'a. Mamy go. Jest z koksem.
Przebieranie na święta z Brawl Stars.
Co ty kupiłeś kolejnego?
Tak.
Tika kupiłeś. Tik, mamy bałwana, mamy choinkę, proszę państwa. Nie ma świątecznych świąt, a czy świątecznych zimowych, pełnych śniegu, bo chyba śnieg stopniał.
Szkoda, że nie ma takich losowań, co tam byli.
Mamy już komplet, mamy Tika i mamy Spike'a. Kupione dwa świąteczne skiny, żeby się nie nudziło i testujemy tego Greya. Gray jest mega postacią. Bartek, ja ci wytłumaczę, o co w tym wszystkim chodzi.
O. O tej nowej mapie.
Tak, jest mapa świąteczna, polega na zabieraniu prezentów. Masz 10. rangę, więc nie będzie jeszcze tragedii, jeśli chodzi o poziom grania.
Ja znam tą mapę.
Gray strzela palcem, a laską przyciąga postacie. No. I jeszcze ma teleport.
Wie.
A to zaraz. Dawaj go. Udało ci się. Znaczy, udało się Spike'owi załatwić. O, uważaj, bo ci walnie, bańkę ci walnie, to... Jak coś, możesz użyć tej laski, żeby przyciągnąć zawodnika.
Tak.
Gadżeta. Bartek omija naokoło, ale już obczai temat, o co chodzi. Rzuć prezent. Rzuć. Dobrze. I teraz masz teleport. Masz teleport, który możesz użyć. Patrz.
Oni w ogóle nic nie robią.
Oni pilnują bazy. Żeby nie zabrali. Teraz chyba was ograją. Dobra, udało ci jednego zabić. Drugiego zabić. Wziął prezent już po was. Dobra, przegraliście. No trudno. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. A ogólnie polega to na tym, żeby... A teleport sobie dziabnij. O. Widzisz?
Co to jest?
Teleportujesz się. Przez dziurę. Weź sobie dziurę. O. Widziałeś?
Teleportacja taka.
No. Dawaj go. Strzelaj.
Pięknie go rozwaliłeś, ale chyba zabrali ci prezent.
Tak się zabraliśmy.
Znaczy przegraliście. Już jest koniec. No i lipa. Ale jest mapa świąteczna. Gray jednak nie udało mu się. Odpal sobie może inną mapę.
A fajnie teraz to wygląda.
Co wygląda? A, że teraz te postacie wyglądają lepiej, w sensie... Patrz, teraz wiadomo, ile brakuje do postaci punktów, jeśli chodzi o moc.
O, tak.
Zmieniamy sobie na świątecznego Spike'a. Tak jest.
Wiecie dlaczego widzowie nie?
Dawaj Chestera przetestujemy. Dawaj Chestera.
Często.
Albo ja sobie przetestuję Chestera, bo ty tutaj lipę robisz. Czemu odpaliłeś świąteczną? Co? Dawaj sobie na pojedynczą mapkę, żebyś nie było lipy.
Ja umiem widzowie grać.
Bartek wróci do grania, bo mu się telefon popsuł.
No właśnie.
Dawaj. O, tutaj aż prezentowy się tutaj ciśnie. O, jest. Chester jest bardzo dobry. To trzeba przekombinować porządnie. Polega na tym, że on puszcza takie bombki. Tak, jak z bliska rąbniesz go taką bombką, to... O, a tu jest atak kogo? Fanga. I on ma moce.
Skąd, gdzie jesteś?
No wiesz, że tu jesteś schowany, człowieku. Kręcisz się. Dobra, idź, bo ładuje cię tarcza. I są wszyscy skitrani. 4 bombki zadają ileś tam obrażeń. Teraz puścisz jedną,
No, myślę, że się na mocno nie ograł.
ale go ciśniesz. No, Chester jest moim zdaniem jedną z lepszych postaci aktualnie w grze. Bo on zaduje mega obrażenia. Mega obrażenia zadaje. Bartek dawno nie grał. Chodź ci pokażę. Chodź ci pokażę, patrz.
Ma 30 tysięcy pucharków.
A i teraz spójrzcie, drodzy Państwo. Teraz na same nagrody dostajemy o tylko takie opcje. Gold, 145 golda, 40 mocy i 25 kredytów, które dają do światowej sławy. No i ja nie wiem, co to sława daje. Mamy tyle sławy i co to daje, to nie ma pojęcia.
Masz tam, weź face sławę.
Jesteś, ale co? Co ci to daje?
To miałeś to, co opisane wszystko.
Za co? Nie, no po prostu, że co? Coś... Teraz zobaczymy. Dobra. Dawaj go. Nie, tego nie, bo on się schował. Mamy Chestera. Patrz. Jedna bombka, dwie, trzy i zadaje więcej obrażeń z bliska. A cztery to już masz 4,5 tysiąca. 1000 po kolejna bombka. I kolejna bombka to jest... Ja się nie będę z tobą kitrał. Za daleko. Nie, nie będę się bawił. Tu jest skitrany, już jest Chester w krzakach. Tak. Idzie sobie tam grom. O, o, o. Dobra.
Power Cube.
Będzie tu cwaniakował będzie.
Ale tu się dzieje, ale tu walka, proszę państwa, jest. Ja uciekam, bo leci.
Gray może się schować.
Gray to się zaatakował. Dostał. O.
Tak, Chester.
Dobra. Ucieczka. Szybko za murek.
Wiek to tam jest 4 i ile życia?
Ale romną. I bomb.
Bo.
Dostał po prostu jak funk, co tak puszcza.
Tak, a w czwartek, gdzie jest środa? A w czwartek w każdej szkole chyba jest Wigilia.
Co? Tak, Wigilię. Bartek ma jutro Wigilię. Teraz są święta, ale Bartek miał w dniu jutrzejszym Wigilię.
Ten Power Cube, znaczy super.
O! I patrz, jak załatwiłem Mortisa z 11 punktami. Jesteś numerem 1 plus 10.
12, ale śmieszny jest.
Nie? Taki fajny, spoko gość. Chcesz Graya przetestować na tej mapie?
A mogę moją ulubioną postać?
A proszę bardzo. A proszę bardzo, szefie. To twoja ulubiona postać?
Nie.
To jest twoja... Czekaj, czekaj. To jest...
Patrzcie, ile mamy skin.
Musimy jeszcze więcej zdobyć.
Są?
No bo jeszcze są. Jeszcze masz takiego żelaznego chyba. A nie, coś jeszcze było.
Ta.
Że jeszcze Leon chyba jeszcze jakiś był.
Świąteczny.
Tak, nie mamy tego ducha?
Ta, nie mamy. Mamy ducha?
Nie ma ducha, bo kupiliśmy na innym koncie.
Ta na innym.
Tak. I Bartek ma już 30 tysięcy pucharków.
Tak. Na 10 tysięcy mamy coś dla was.
Czego? Subów?
Tak.
Na razie staramy się do końca roku wbić 7 tysięcy, więc zostawcie subika i łapkę w górę pod odcinkiem.
Tak. Moja ulubiona postać.
Uważaj, bo Chester to z bliska to wiesz, jest za mocny. To jest u Leona super, że Leon po prostu jest takim wykrywaczem postaci. Nie wchodź tam. Załaduj sobie trochę tarczy. Wycofaj trochę do tyłu. Trochę go już Chester zaatakował. Ucieka w dół. Chester atakuje, jest już osaczony, ucieka, próbuje uciec. I teraz tak, nie idź na siłę. Puść mu tak, raz. Niech go załatwi, bo jeszcze u góry jest jeszcze jeden Chester. Uważaj spokojnie. O, jeszcze żyje. Patrz, jaki cwaniak. Czemu stoisz w miejscu? Bo jak będzie się kręcił, to uciekaj. Uważaj, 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 uważaj. Załaduj trochę życia. Puść swojego takiego wykrywacza. O, patrz, to był schowany tam w środeczku, widziałeś?
Jeszcze została szóstka. Ja myślę, że ktoś tam się kitra.
Ten Gray. Jakiego ma star power ten Gray?
Chester, to był Chester. Star Power ma takiego polegającego na, że ma różne umiejętności, które mają postacie. Ma jak Dynamike, ma jak Lou, ma jak Feng.
Trzeci.
Pa 14 miał. No nie było szans. Był skitrany w środku. Mam jeszcze inne konta. Polega to na tym.
23 tysiące?
Pucharków. Patrz, to już nie będę tego puszczał. Chodzi, drodzy Państwo, o to, z Bartkowi tłumaczę. Masz chromatyczne takie monety, tak?
Tak.
Odpalasz sobie chromatyczne kredyty, tak? Ale masz też chromatyczne pieniążki, które, widzisz, uzupełniają postać, widzisz?
A.
A, i masz golda, masz jeszcze znowu chromatyczne i masz możliwość otworzenia postaci, widzisz? I się wypełnia kolejnym razem znowu. I masz teraz 1700 i brakuje ci 200, żeby można było postać otworzyć, tak? Czyli teraz jak wezmę 1785, to brakuje mi jeszcze, no 100.
Może tu kupimy karnet.
Jaki karnet?
Ona stać. Chester.
Chester.
Kupujemy?
A daj, zobaczymy, pokażemy widzom. I polega to na tym, że w taki sposób, o, potwierdź zakup, dobra, niech będzie. I w taki sposób po prostu odblokowujesz postacie. I mamy swoją legendę. Kapujesz? I teraz jak odbierzemy tą postać, o, widzisz? To możesz sobie wybrać i patrz, a teraz to jest za 3800 dopiero. Czyli więc trzeba naprawdę dużo wydać tych
Skąd mamy Sandy?
Nie masz Sandy. Żeby odebrać, to musisz zebrać 3800, a masz 0. Rozumiesz? O. I teraz musisz zebrać 3800 tych punktów. Zaraz ci pokażę. Bo tu masz... A nie, nie można już. Boże, odebraliśmy. Ogólnie chodzi o to, że odbierasz te niebieskie pieniążki, które ładują ilość punktów do Sandy i wtedy możesz ją odebrać.
900.
Tak, i to jest tragedia. Więc teraz, żeby zdobyć nową postać.
700. O, sława.
No dobra, drodzy Państwo. Mamy odebraną nową postać na innym koncie, Chestera. Przetestowaliśmy Greya, przetestowaliśmy Chestera, zobaczyliśmy świąteczne skiny i wesołych świąt, drodzy moi, nasi wspaniali, kochani dalszych, bawcie się dobrze.
No i
Heja!